No i jod, bardzo fajny pierwiastek. Pomimo że wszystkim z reguły kojarzy się on z tarczycą, prawda, że jest on gromadzony w tarczycy, odpowiada za, za funkcjonowanie tarczycy, to nie do końca tak jest, ponieważ jeżeli nie wszystkie, to większość komórek w naszym organizmie posiada receptor dokujący jod do wnętrza komórki. Dlatego jeżeli mamy do czynienia z sytuacją, gdzie ktoś choruje na, now-, na mówię, nadczynność tarczycy, prawda? I lekarze mówią całkowity zakaz stosowania jodu, absolutnie tak być nie może. Należy stosować jod tylko w bardzo małych ilościach, wybrać dawkę odpowiednią dla siebie, ale nie wolno rezygnować z jego stosowania, bo brak jodu powoduje praktycznie degenerację na poziomie każdej komórki, każdego mitochondrium i wcześniej czy później wyleczenie, może czy inaczej, załagodzenie nadczynności tarczycy może przerzucić się tak naprawdę w zdecydowanie gorsze choroby. Dlatego warto zwrócić uwagę, że należy jeść w bardzo niewielkich ilościach jod, kontrolować jego spożycie, czy to w postaci suplementów, czy to w postaci śledzi na przykład, czy innych dzikich ryb powiedzmy, ale należy go, mimo, nie należy z niego rezygnować, bo jest on po prostu do życia i funkcjonowania człowieka niezbędny. Posiada właściwości przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, przeciwnowotworowe i przeciwpasożytnicze. Wręcz były w pewnym momencie całe szkoły polegające na, zwłaszcza przed wojną, leczeniu chorób nowotworowych z wykorzystaniem jodu, które zostały dzisiaj zapomniane. Warto zwrócić uwagę, że pięćdziesiąt lat temu spożycie jodu było na wyższym poziomie i wtedy ryzyko zachorowań na, rako, na raka piersi wynosiło jeden do dwudziestu, obecnie jest na poziomie jeden do ośmiu, czyli jeżeli połączymy te dwa fakty, możemy pokusić się o stwierdzenie, że jednak jakiś pies jest gdzieś tutaj pogrzebany. Eksperyment tego dżentelmena spowodował, że z mąki wycofano dodatek jodu, który był przez wiele lat stosowany, z niezrozumiałych z chemicznego punktu widzenia absolutnie dla mnie przyczyn. Zastąpiono go bromem. Na dzień dzisiejszy, mówię, ilość jodu w pożywieniu spadła, a wzrosła toksycznego bromu, który jest dla naszego życia po prostu skrajnie niebezpieczny. W przypadku mężczyzn jest to po prostu zwykła kastracja przy dłuższym stosowaniu. A w przypadku chłopców, którzy się dopiero rozwijają, jest to z góry skazanie na bycie, powiedzmy, nie w pełni wykształconym organizmem samca. To jest po prostu degeneracja już na poziomie podstawowym. Od momentu, kiedy tylko sięgnie po pierwszą bułkę czy wyrób zawierający mąkę, która została na swój sposób naszpikowana bromem.
No i tak jak mówię, obniżenie zawartości jodu w pożywieniu zwiększyło zapadalność ludzi na choroby tarczycy. Jeżeli połączymy to z wybuchem w Czarnobylu, połączymy to z, z licznymi próbami nowotw-, tymi, y, jądrowymi, które zostały przeprowadzone na świecie, efekt tego będzie taki, że y, liczba ludzi chorujących na tarczycę, zwłaszcza kobiet, wzrasta. No, u mężczyzn się to bardzo często przekłada, mówię, na no, w postaci nowotworów prostaty, otyłość, która jest również bliskim przyjacielem chorób nowotworowych, a przede wszystkim zaburzenia fizycznego, umysłowego dzieci. Warto powiedzieć, Światowa Organizacja Zdrowia łączy niedobór jodu z umysłowym kretynizmem oraz wzrostem śmiertelności y, y, noworodków oraz bezpłodnością kobiet i ma bezwzględnie wpływ na kształtowanie inteligencji człowieka. Różnica wynosi około trzynaście i pół procent, więc jakbyśmy na to nie patrzyli, kilkadziesiąt pokoleń musi na te trzynaście i pół procent umrzeć i się urodzić, więc tu wystarczy tylko dawkować jod i mieć zupełnie inną jakość społeczeństwa. Pytanie, czy o to chodzi, żeby mieć wyższą jakość społeczeństwa, zwłaszcza myślącego, nie? Natomiast, <clears throat> natomiast co jest ważne? No, tak jak powiedziałem, jod jest pierwiastkiem, który wymaga omawiania praktycznie w nieskończoność. Liczba zachorowań na nowotwory tarczycy, tu jest błąd zapewne jakiś. Nie, dobrze. dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dwa, za to zmalała liczba zgonów, czyli to, co powiedzieliśmy, lepsza prewencja. Częściej chorują kobiety, rzadziej mężczyźni. Nie zmienia to faktu, że niedobór w organizmie jodu przejawia się nie tylko, tak jak powiedziałem, popularną tarczycą, bo to jest taki sposób kojarzenia, ale ma wpływ także na zwiększenie ryzyka raka piersi i raka prostaty u mężczyzn, jeżeli już ściśle trzymamy się chorób nowotworowych.